Która z wymienionych technik jazdy pasuje do określenia ekonomiczna jazda samochodem? A. Używanie tylko hamulca roboczego do zmniejszenia prędkości jazdy. B. Używanie silnika do zmniejszania prędkości jazdy. C. Częsta zmiana biegów w celu utrzymania wysokich obrotów silnika.
Dobrze, mamy ecodriving, mamy pytanie o to, mamy pytanie o... I tak zacznijmy sobie analizować powolutku od odpowiedzi. No wysokie obroty na pewno nie sprzyjają jeździe ekonomicznej, czyli małemu spalaniu, małej emisji, no bo duże spalanie to zawsze, czyli wysokie obroty na pewno nie. Jeżeli mówimy o hamowaniu silnikiem, pamiętacie Państwo, że hamując silnikiem najpierw zużywamy tą mieszankę, która pozostała w cylindrze, ją dopalamy, to co tam się spali zostanie, a później nowa nie jest pobierana, czyli przy odpowiednich sprzyjających warunkach to silnik nam się kręci od kół. Fantastyczna sprawa, jeżeli o to chodzi, to warto to wykorzystywać. Więc to jest najbardziej z tych wszystkich przykładów proekologiczna, ekonomiczna styl jazdy. Używamy hamowania silnika do zmniejszenia prędkości, będziecie Państwo też na egzaminie. Hamulec roboczy podstawowy oczywiście też nam wytraci prędkość, spowoduje, ale hamowanie hamulcem roboczym a hamowanie silnikiem to są dwa hamowania i tak naprawdę można byłoby powiedzieć, że one nie są od siebie zależne. Bo można wręcz podczas hamowania silnikiem, wtedy pamiętacie, ta jakby siła, rozkład masy i przekłada nam się, bo hamujemy, na przykład zredukowaliśmy bieg, puściliśmy sprzęgło, hamujemy silnikiem, czujemy to, hamujemy, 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 ale przecież chcemy, no na przykład się zatrzymać. To nic nie stoi na przeszkodzie, żeby hamując silnikiem w tym samym momencie wcisnąć hamulec, zwolnić jeszcze trochę bardziej i zatrzymać się już ze sprzęgłem na samym końcu hamowania do zatrzymania. Wciskamy sprzęgło i już zatrzymać się tam, gdzie chcemy. Czyli to, że hamujemy silnikiem, nie wyklucza możliwości użycia hamulca roboczego, czyli naciśnięcia pedału hamulca. To te dwie rzeczy nie wykluczają się nawzajem. W drugą stronę, jak hamujemy hamulcem roboczym i mielibyśmy do tego dołączyć hamowanie silnikiem, to już tak trochę mniej naturalnie wychodzi, ale też jestem sobie w stanie wyobrazić, że, tylko że tu się nie trafimy z prędkością. Musielibyśmy idealnie wszystko mieć opanowane, żeby się wstrzelić z prędkością obrotową do prędkości pojazdu. No to takie.